No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. Powiem Wam na początek ciekawostkę. To już jest trzeci dzisiaj nagrywany przeze mnie wstęp, bo trzeci raz zmieniam miejscówkę. Na poprzednich dwóch nie wyszło zupełnie nic. Ale to takie nic, że nic. Po prostu nic. Także dawno tak nie miałem, no ale po lepszych wykopkach ostatnio w lesie i z Wiktorem, i na innych polach, których mi dobrze szło, oczywiście musiało przyjść gorsze momenty. Także co? Tym razem pole mamy takie. Tutaj będzie sadzona kapucha. Piękne pole, no po prostu tutaj jest dywan, żeby sobie pochodzić. Także mam nadzieję, że dzisiaj tutaj będzie dobrze. I co? Nie przedłużam. Subskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę, piszcie komentarze i widzimy się przy pierwszym dołku. Teraz możecie zobaczyć, jak to pole pięknie tutaj wygląda. I ono jest naprawdę spore, bo się ciągnie tam aż i jeszcze sporo jest przede mną. A teraz Wam pokażę pierwszy ciekawy fancik dzisiaj, czyli albo e, jakaś spinka od mankietu, czy coś w tym stylu, bo takie tutaj oczka ma, tak to by wyglądało. E, albo jeszcze mi przyszedł do głowy, przyszło do głowy, że może to być kawałek pierścionka, bo widzicie z tej strony i z tej strony, jakby to tak złączyć, no to na palec by to mogło wchodzić, nie? Z tej strony, chociaż no nie jestem co do tego przekonany, to tylko taka moja e, myśl. Dajcie znać w komentarzach, co o tym przedmiocie myślicie, bo wygląda naprawdę ciekawie, no i na pewno niezbyt młodo. Lecimy do następnego dołka. Króciutki sygnał i mamy dwadzieścia groszy P R L. Pozdrowimy rocznik czterdziesty dziewiąty. No raczej w tym wieku widzów nie mam, ale i tak pozdrawiam. A teraz taki malutki fancik wyszedł. Niestety chyba to nawet nie medalik, mimo że oczko jest. No i tutaj widzicie wzorki, nic poza tym na tym nie ma. Pogięta taka o blaszka, no ale coś to na pewno było cieka- ciekawszego. No ale popsute, zjedzone, połamane. Lecimy dalej. A teraz jaka ładna kulka muszkietowa wyszła. Wręcz idealna kuleczka. To też nie jest zły prognostyk, oby tego było więcej i innych rzeczy, a, a na pewno będzie dosyć ciekawie. No i jest. Leżała praktycznie tak, jak teraz ją widzicie. Ja ją lekko ruszyłem palcem, żeby się upewnić, że to jest to. I taki miałem dokładnie sygnał. Już miałem kopać, ale, ale właśnie tak zerknąłem i zauważyłem ten rancik wystający z ziemi. I będzie już, widzę to na sto procent, szeląg Jana Kazimierza, jeszcze nie wiem czy litewski, czy koronny. Z tej strony widać tutaj portret króla.
Jana. A tu będzie chyba całkiem nawet niezła boratynka. O, i widać, widać pogoń, widzicie to teraz? Całkiem nieźle się zachowała. Tutaj widać jeźdźca na koniu w lewą stronę, jak to oglądamy. Także tak wygląda monetka boratynka, która u mnie na kanale wygląda w każdym filmie. Dobra, do następnego dołka. No i tutaj wypadł mi z ręki już pieniądz. I znowu, kurde, będzie boratynka chyba. No tak wielkościowo by pasowała na boratynkę. Więc nie widzę, zaraz to trochę lepiej przetrę i, i zobaczymy może wspólnie, co to jest. No powiem wam, że, że nic nie widzę. No ale już tak przeczuwam, że to będzie pewnie boratynka, czyli drugi dzisiaj szeląg Jana Kazimierza. No bo nic tutaj nie widać, chociaż no taka grubsza trochę ta moneta. Dobra, jeśli ja to oczyszczę jeszcze trochę i zobaczę, że to jest coś innego, to wam się włączę, jak nie, to po prostu do następnego dołka. Na sto procent boratynka. A teraz taki kluczyk jeszcze mi wyszedł. Nie wiem, czy to aby na pewno od jakiejś szuflady, chyba trochę przyduży by był. Jakby taki szufladowy, meblowy kluczyk by był. Praktycznie nie było tego sygnału, z racji tego, że mam dwie pierwsze kostki wyciąg- wy-, wycięte w simplexie, aby żelaza po prostu nie widzieć. Tak mi się lepiej chodzi po prostu. Nie mówię, że tak jest najlepiej na świecie, po prostu ja tak lubię. W każdym razie e, okrągłe żelazne przedmioty, no to da się właśnie takim pierdnięciem wyłapać i wtedy wiem, że jest jakiś prawdopodobnie większy żelazny przedmiot, na przykład klamerka jak jest, no to e, wtedy zapiszczy. No, taki kluczyk i mała ciekawostka i do następnego dołka. A teraz powiem wam, że bardzo ciekawa sytuacja. Jeśli jesteście spostrzegawczy, to tutaj widzicie już monetę, <clears throat> a tu widzicie coś. No jest to chyba stopek ołowiu. <clears throat> Jeśli dobrze widzę, tak jest. Jest to po prostu ołów. I to wszystko było w tym jednym dużym dołku i prawdopodobnie było to tak blisko siebie, że miałem jeden sygnał. I zacząłem ryć, bo to naprawdę głęboki dołek, to jest, jest trochę obsypany, także tego nie widać, ale no spory ten dół wykopałem, tutaj tę ziemię rozrzuciłem i tutaj od razu wyskoczyła mi monetka, a w tę stronę wywaliłem ten stopek ołowiu. No i mamy trzecią monetkę. Czy to będzie trzecia boratynka? Przekonajmy się, leciutko pocieramy.
Tyle o ile. No i ta. Tak jest, będzie to oczywiście Jan Kazimierz, czyli mój ulubiony, najlepszy przyjaciel na wykopkach. Kto jak kto, ale, ale Janek mnie nigdy nie opuszcza. No nic, no dobra, jest trzecia monetka. Wychodzi całkiem fajnie, także miejsce całkiem niezłe. Trzeba to przyznać. No ale szukam jednak czegoś innego, ciekawszego, nowego czegoś, czego nie kopię tak często jak boratynek, bo jeśli jesteście moimi stałymi widzami, no to wiecie, ile tego trzepię. No dobra, pamiętajcie, łapka w górę pod filmami, komentarze piszcie śmiało i lecimy do następnego dołka. No i moi drodzy, kolejna zmiana miejscówki. Pojawiła się szybka okazja, żeby to pole zrobić, więc od razu tu przybyłem i, i będę to pole badać. A tamto zostawię sobie na inny dzień, bo, no bo mam po prostu czas na tamto pole, a na to już nie, więc to jest nieduże. Myślę, że dwa trzy wypady, o ile w ogóle będzie tutaj ciekawie, a myślę, że będzie i bardzo chciałem tutaj przybyć, ponieważ to jest bardzo blisko mojego kapuścianego pola, na którym wiecie, jak dużo ciekawych rzeczy wychodziło, także co, nie przedłużam i lecę na to pole. Pierwszy fant z nowego pola, taki ogromny, żelazny przedmiot, ale nie wiem co to jest, raczej nic ciekawego. I znowu stopek ołowiu na tym polu. Bywałem na tamtym polu, za tą trawką. Tę trawkę tak w ogóle też mam do przejścia, także jest trochę tutaj tego terenu. I wszędzie tutaj ten ołów wychodzi w dużych ilościach. To też jest dobry wyznacznik miejscówki. Simpleksik daje radę, mimo że jest naprawdę dość świeżo zaorane, co oczywiście skutkuje gorszym zasięgiem, napulchnioną e, glebą, to monetkę małą dojrzał. No i teraz pytanie, czy będzie czwarta dzisiaj boratynka? No mam nadzieję, kurde, że nie, bo już naprawdę mam ich powoli dosyć. Właściwie mam od dawna dosyć wypadów, gdzie nic innego nie znajduję niż boratynki. To nie jest tak, że nie doceniam tych fantów, ale po prostu chodząc bardzo dużo, fajnie by było zobaczyć coś innego, ale niestety nie tym razem. Znowu boratynka zagięta, tak jak widzicie. No niestety. Stety lub niestety jest czwarta monetka dzisiaj, także i tak wypadł bardzo dobry. No to dopiero początek na tym polu, także powoli sprawdza się to, że to pole też może obfitować w dużo ciekawych fantów. Do następnego. Piękny już się zachód powoli robi. Także aura na wykopki naprawdę piękna. I zobaczcie, tutaj był sygnał i sobie rozdzieliłem tutaj bryłkę, a pomiędzy w ziemi leży sobie monetka. Leży sobie monetka, znowu mała monetka. I czy czwarta dzisiaj boratynka?
Pewnie tak. Nawet, nawet nie myślę, że to coś innego. Nie będę się łudzić. Może, może się miło jeszcze zaskoczę. Chociaż tutaj widzę, że stan jest naprawdę tragedia. No nic, być może oczyszczę to produktami ze sklepu agoranum kropka p l, do którego link macie w opisie, ołówki i inne akcesoria. Jeśli się uda coś z tą monetą zrobić, to wstawię wam z prawej strony. Jeśli nie, no to po prostu nic wam nie wstawię i lecimy do następnego dołka. I znowu kuleczka <clears throat> ołowiana. Naprawdę tego jest bardzo, bardzo dużo tutaj. Być może ten filmik dzisiaj wam trochę przynudzam, być może innym nie, ale no cóż, no tak wyglądają wykopki. Ja mówiłem, że będę pokazywać wykopki poszukiwania takimi, jakie są. Czyli właśnie takie, raz jest na górze, raz na dole. A fancik z tego dołka zobaczymy razem, bo naprawdę po sygnale myślę, że mogę mieć tutaj coś ciekawego. Tu jak widzicie już wykopane. Prawie na Polmosa, ale jednak trochę niżej. sześćdziesiąt dziewięć na Polmosa byłoby e, idealne, ale sześćdziesiąt osiem Polmosy nie biją. Dlatego myślę, że no kurde. Dlatego myślę, że mam monetę, no bo mam monetę. Wyszła jakaś monetka, ale kurde, ta to trochę większa. No jeśli to jest boratynka, no to już po prostu zgłupieję, ale to nie będzie boratynka. Czy będzie? Nic tutaj na razie mądrego nie widzę. No powiem wam, że łączę wam się, ale za moment, bo no bo wydaje mi się, że sporo za duża ta moneta jak na boratynkę, no ale nie takie rzeczy się już widziało. No cóż, moi drodzy, no może trochę z tą wielkością przesadziłem, że aż tak się różni. No ale jednak to jest boratynka, którą wykopałem dzisiaj trochę wcześniej. Także widzicie jej wielkość. Jest ona taka normalna. No a ta monetka jest tutaj zdecydowanie większa, ale już z tego co widzę po tych zarysach, to wydaje mi się, że to może być po prostu bardzo popularne e, fałszerstwo boratynki w tamtej epoce. Także no cóż, do kiermanki i lecimy dalej po coś innego niż boratynka. <clears throat> Powiem wam, że tym razem wykopałem taki krążek z sygnałem sześćdziesiąt sześć. Równiutko biło pięknie. I czy to będzie znowu boratynka? Już tu przecierałem, próbowałem się do tego dostać, ale niestety nie widzę nic. No tak jak widzicie, kształt jest taki owalny. Także, no cóż, no poprzednia boratynka mnie zdziwiła swoją wielkością, nieproporcjonalną do oryginału. No a tutaj jest też taka dziwna ta monetka i ten nawet kolor jej, którego wy nie widzicie, on jest taki ciemny, granatowy wręcz.
Taki jakby sreberko było stare, kiepskie. No ale nic, nic tutaj nie widzę, jest bardzo wytarta ta moneta, także być może tym razem uda mi się z nią coś zrobić. I wstawię wam fotkę z prawej strony, jak ją oczyszczę. No ale raczej bym tutaj niczego nie oczekiwał, choć może parę szczegółów chociaż wyjdzie, dzięki czemu będę wiedział, co to w ogóle jest. No i wy. No dobra, kolejny dołek jest. Fajnie się tutaj nawet chodzi. Tu jest to pole, na którym, yy, to przeorane pole, w którym zacząłem. To jest taka łączka, trawka, nieźle się po tym chodzi, bardzo ubita ziemia. Pamiętajcie, schodząc z pola na inne pole, żeby dostroić zawsze ten wykrywacz, no ten czy inny, każdy po prostu. I dopiero sobie śmigać. No dobra, nie przedłużam, lecimy. Jak boratynki, to naprawdę seriami. Kolejna boratynka i będzie to szeląg litewski Jana Kazimierza, także następna, już nie wiem która, szósta chyba, chyba szósta będzie. No nic no, szóste kółko, także i tak nieźle, nie ma co narzekać. Niektórzy możecie pomyśleć, że kurde narzeka na czterystuletnie monetki. No powiem wam tak, doceniam każdą monetkę, cieszę się z każdej monetki i to naprawdę bardzo, czego oczywiście nie, nie umiem tak okazywać nagrywając, ale e, no oczywiście chodząc po fajnych miejscówkach, gdzie widzę, że potencjał jest duży, no to jednak fajnie by było trafić coś po prostu innego niż, niż to. No ale nie narzekam. Robię już drogę powrotną i na jednym machnięciu dwa sygnały. Jeden to stopek ołowiu, drugi to jakaś blaszka. No i jeszcze pod sam koniec wpada gaciak z czterema dziurkami. Nic ciekawego, ale jest jakiś tam fancik.